Cześć, dzisiaj pokażę Ci, co powinien zrobić, jeśli podczas instalacji jakiejś gry lub programu wyskakuje nam błąd o nazwie ta aplikacja została zablokowana w celu ochrony. Przy okazji, jeśli chcesz więcej takich filmów, strzel łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. No ale dobra, co musimy zrobić, jeśli chcemy uporać się z tym uciążliwym błędem? Początkowo wchodzimy w szukaj i wpisujemy w tym przypadku komendę cmd. Następnie klikamy prawym przyciskiem myszy i wybieramy opcję otwórz jako administrator. Gdy już nasz wiersz polecenia się otworzy, musimy znaleźć plik, który chcemy otworzyć. W moim przypadku do pobrania będzie to instalka Minecrafta, która jest akurat po prostu na pulpicie. Aby ją teraz otworzyć, powinniśmy wpisać w konsoli komendę, która doprowadzi nasz rozruch do naszego pliku. Ale jako że niektórzy mogą mieć problem z wpisaniem nazwy użytkownika albo po prostu odgadnięciem jej, bo po prostu nie wiedzą, jaką posiadają, to troszeczkę ułatwimy sprawę. Po prostu wrzucę nasz plik docelowo do innego folderu, niech to będzie powiedzmy dysk F. Ale tak na surowo, bez wklejania go do żadnego folderu. Teraz wystarczy wpisać komendę rozruchową dla danego dysku i od razu wpisać nazwę pliku. Dodatkowo trzeba pamiętać, aby oprócz naszej nazwy pliku dopisać odpowiednie rozszerzenie adekwatne do naszego pliku. Można to oczywiście sprawdzić, klikając na naszą instalkę, w tym przypadku powiedzmy prawym przyciskiem myszy i wchodząc oczywiście w właściwości. Jak widać u mnie jest to rozszerzenie w tym przypadku MSI, więc oczywiście w konsoli dopisuję odpowiednie rozszerzenie. Teraz już tylko klikam Enter i nasza instalka normalnie się odpala. Mam nadzieję, że ten film był dla Ciebie przydatny. Jeśli zaoszczędziłeś dzięki niemu czas, strzel łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. A jeśli chciałbyś mnie wesprzeć, to prowadzę również drugi kanał, gdzie zapraszam Cię również tam. Miłego dnia, cześć!